Chwalebna święta Rito z Cascii, mistyczna różo spraw niemożliwych, w ten święty niedzielny dzień staję przed Tobą z otwartym sercem i duszą spragnioną błogosławieństw. Ty, którą Bóg wybrał, abyś była przykładem cierpliwości, wytrwałości i niezachwianej wiary, wstawiaj się za mną i za wszystkimi, którzy dziś szukają pocieszenia, nadziei i pokoju w swoim życiu. Święta Rito, Ty, która poznałaś najgłębsze bóle ludzkiej duszy, utratę męża, cierpienie wdowieństwa, niepokój matki zatroskanej o przyszłość dzieci, rozumiesz udręki, które nosimy w sercach. Ty, która umiałaś przemieniać każde cierpienie w modlitwę, każdą łzę w ofiarę miłości dla Boga, naucz mnie odnajdywać sens w trudnościach, jakie niesie życie. W tę niedzielę, gdy rodziny się gromadzą, a dzwony kościelne rozbrzmiewają po całym świecie, proszę, aby Twoje wstawiennictwo dotarło do wszystkich domów. Niech pokój, który znalazłaś w klasztorze święty Marii Magdaleny, zstąpi na każdy dom, każdą rodzinę, każde samotne serce. Niech ci, którzy są daleko od swoich bliskich, poczują ciepło Bożej miłości poprzez Twoją matczyną opiekę. Święta Rito, orędowniczko spraw niemożliwych, dziś powierzam Ci wszystkie sytuacje, które wydają się bez wyjścia. Rodziny w kryzysie, małżeństwa przeżywające trudności, dzieci, które zeszły z drogi cnoty, rodziców, którzy nie wiedzą już, jak prowadzić swoje potomstwo. Ty, która przeżyłaś te same udręki i potrafiłaś powierzyć wszystko opatrzności Bożej, wstawiaj się za nami, abyśmy odnaleźli mądrość, cierpliwość i rozeznanie w naszych decyzjach. Proszę także za tych, którzy dziś obudzili się bez nadziei, za tych, którzy dźwigają ciężar choroby, samotności, bezrobocia czy rozpaczy. Niech Twoja cudowna róża zakwitnie w ich sercach, niosąc woń ufności w Boga. Tak jak otrzymałaś od Jezusa Chrystusa cierń Jego korony jako znak zjednoczenia z Jego cierpieniem, pomóż nam zrozumieć, że nasze bóle mogą stać się narzędziem uświęcenia i wzrostu duchowego. Błogosławiona Święta Rito, w tę niedzielę proszę szczególnie o nawrócenie zatwardziałych serc. Ty, która nieustannie modliłaś się o nawrócenie swojego gwałtownego męża i zobaczyłaś, jak został przemieniony przez Bożą miłość przed swoją śmiercią, Nie rezygnuj z tych, którzy dziś żyją w błędzie, przemocy czy grzechu. Niech Twoja potężna modlitwa dotknie ich serc i doprowadzi do skruchy oraz przemiany życia. Wstawiaj się także za młodymi naszych czasów, którzy stają wobec tylu pokus i wyzwań. Niech znajdą w Tobie przykład czystości, oddania i miłości do Boga. Niech potrafią wybierać dobro zamiast zła, cnotę zamiast występku, miłość zamiast nienawiści. Chroń ich przed złymi wpływami i prowadź drogami prawości. Umiłowana Święta Rito, proszę, aby ta niedziela była dniem duchowej odnowy dla nas wszystkich. Abyśmy jak Ty umieli powierzać nasze troski Jezusowi Chrystusowi i całkowicie ufać Jego woli. Abyśmy potrafili dostrzegać małe cuda codzienności, czuły uścisk, słowo pociechy, gest solidarności, chwilę wspólnej modlitwy w rodzinie. Niech Twoja opieka towarzyszy wszystkim, którzy dziś pracują dla dobra wspólnego, lekarzom i pielęgniarkom opiekującym się chorymi, kapłanom sprawującym najświętszą ofiarę, ojcom i matkom wychowującym dzieci z miłością, nauczycielom przekazującym wiedzę i wartości, wszystkim, którzy poprzez swoje powołanie i zawód przyczyniają się do lepszego świata. Na koniec, Święta Rito z Cascii, proszę Cię, abyś wstawiała się za nami, aby ta niedziela była tylko początkiem tygodnia pełnego błogosławieństw. Niech każdy dzień stanie się okazją do wzrostu duchowego, do praktykowania miłości bliźniego i do zbliżania się do Boga. Niech Twoja opieka towarzyszy nam w każdej chwili, w radościach i smutkach, w sukcesach i trudnościach. Błogosław, o Święta Rito, wszystkich, którzy słuchają lub czytają tę modlitwę. Niech poczują w swoich sercach pewność, że nie są sami, że zawsze istnieje nadzieja, że Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Niech Twoja pachnąca róża będzie znakiem, że Boże łaski są zawsze w naszym zasięgu, jeśli tylko mamy wiarę i wytrwałość. Amen. Święta Rito z Cascii, módl się za nami.